I witam serdecznie. Jak mówiłam, dzisiaj nagrywamy dwa filmy i mamy tu jeszcze szesnastkę. Dzisiaj otwieramy za sobotę. I pod okienkiem numer 16 mamy coś dużego. Dużego. Lip oil, czyli taki olejek do ust. Olejek do ust i śmiało możemy go przetestować. Zapach taki zwyczajny. Olejek do ust, czyli oprócz tego, że będzie błyszczał, będzie też nawilżał i on jest bardzo, od razu jak nakładacie, to czuć, że on jest bardzo nawilżający. Błyszczący i bardzo taki odżywczy, nawilżający. Jak się aplikuje, to od razu czuć, jak mocno, intensywnie nawilżający on jest. Nie wiem, jak to powiedzieć. Naprawdę to powiem Wam szczerze, czuć. Jak ktoś ma takie spierzchnięte, suche usta, to jak go będzie nakładał, to od razu poczuje właśnie tą taką delikatność, nawilżenie. Także kolejna super rzecz. I powiem Wam, że kolejny raz jestem bardzo zadowolona. Także tutaj mamy okienko numer 16, olejek do ust. I widzimy się w niedzielę wieczorem. Życzę wszystkim wspaniałego weekendu. Pa!